Witaj, panie Andrzeju.
No cześć.
Opowiedz o tym mleku, jak dałeś dla tego zdechlaka, co tam miałeś u siebie.
No takie późne było jedno strasznie.
No. Okej.
No i tak zostawione tylko no, z litości, bo szkoda było
Z litości, no. I co się stało, ja wiadomo, i co się stało, jak mleko dałeś?
no zaczęło żyć. Zaczęło żyć coraz bardziej i teraz porosło w pióra, no i jest no, naprawdę silny gołąb się robi.
Aha, okej. Aha. No, magia, nie?
Chęć do życia widać.
Magia. Magia.
No zadziałało.
To jest uniwersalny produkt, wiesz?
Zadziałało.
To jest wszystko, co w sklepie stoi razem z tym doktorem, razem. Wszystko w jednym.
No to jest bardzo dobre. To jest super.
Gołębie moje i tak samo te produkty, to rewelacja, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No.
To jest naprawdę w porządku. No i ważne jest to, że naturalne.
Okej. No i wszystko naturą. Z naturą idzie działać. Są takie rzeczy naturalne w dżungli i pod wodą, to nawet nikt jeszcze nie odkrył. Jest takie super rzeczy. Jak magia działa.
No bo nikt się tym po prostu nie zajmował. No
Nie, bo każdy idzie to łatwą drogą, już wydeptano drogą, a po prawej, po lewej stronie pełno trupów, wiesz jak, no tym antybiotyk, daj mu antybiotyk, daj mu antybiotyk, a to jedny szajs, wiesz o co chodzi.
tak.
Bez tołku i bez mołku.
Najpierw dasz antybiotyk, potem
Na wszystko antybiotyki walą tym gołębiom.
tak, wyczyścisz go.
I potem wyhodowali takie zdechloki, że już nic nie pomoże.
Nie, wyczyścisz go, wyszlamujesz, potem musisz mu dać znowu jakiś probiotyk.
A tym.
Jak mu dasz probiotyk, to znowu zaczyna chorować i znowu trzeba mu antybiotyk, bo na to inne.
No bo to jest tak, bo ten cały system jest tak zrobiony, że ciągle od ciebie wyciągają kasę. Ty potrzebujesz. Naprzód musisz je odrobaczyć, potem musisz odrobaczyć je znowu, bo te jajka mają. A te mleko wszystko w jednym jest. Uniwersalny produkt. Firma nie chce nic takiego wymyślić, bo ty raz to u mnie kupisz i rok masz spokój.
Tylko jest...
Ty liter mleka to ci styknie na bardzo długo, prawda?
No dokładnie, dokładnie.
No,
Tak to 1 mililitr na litr.
a te wszystkie firmy chcą, żeby ty więcej tego kupiłeś. To jest na to dobre, to jest na to dobre, a to jest na to dobre. A tak naprawdę to wszystko na nic nie jest dobre. Jeden szajs, bo ten produkt firmy A razem z produktem firmy B, tak nie wolno w ogóle go mieszać. Tego nikt nie badał, wiesz? I nikt nie wie, co to się stanie potem, jak to dasz w tym dniu, a to dasz na drugi dzień, wiesz jak?
No tak, no bo to nie wiadomo, czy to...
Bo działanie produktów jest zawsze opóźnione, o 2-3 dni później dopiero zacznie to działać, a ty za 2 dni znowu coś innego im dasz, wiesz o co chodzi?
I cały system odpornościowy szaleje, nie wiadomo czego się ma bronić.
Ja. A was taki sławny, sławny środek w Polsce, co go tak chwalą go, to nie powiem jako firma, ale taki belgijski firma, to butelka kosztuje od 110 do 150 zł, zależy na kogo trafisz, co ci to sprzedaje, to w produkcji kosztuje on 20 groszy.
No. No. A to nie jest przypadkiem eliksir.
20 groszy, a to nieważne co to jest, potem ci powiem. Potem ci powiem co to jest. <laughs> To w produkcji kosztuje gdzieś 20 groszy ten produkt.
A to jest zakwaszacz taki mocny, że jakbyś to pił jako człowiek, to byś miał w żołądku dziury. Jeden doktor to badał i pokazał w internecie te jelita takiego gołębia, co ten zakwasacz pije, to tam było pełno krwi. I no dur ciągle w tych jelitach jeno krwawiło. Ale później on to wycofał, ten film, bo on teraz sam robi biznes na takim cudownym zakwaszaczu, rozumiesz?
No tak, no tak, no to wszystko wiadomo, że te błony...
A tu masz naturalny środek magiczny, mleko, 1 ml na litr wody, na wszystko. I na cały rok ci to wystarczy. I nie ma zmartwień, nie musisz po doktorach latać. Gołębie zdrowe, a jak są zdrowe, to też będą wyniki, prawda?
No właśnie. No myślę, że tak, to powinno być.
No.
No. To po sezonie porozmawiamy, zobaczymy, co tam pokażą.
To będą też lecę. No. No tak.
Także na razie jest wszystko w porządku.
Okej.
Mówię, taki zdechlak, no nie miałem sumienia, żeby go
No tak.
usuwać. Mówię, zdechnie sam, no to wtedy dopiero się zakopie.
No tak.
Ale ono miało taką siłę, taką chęć do przeżycia, wolę życia. No przecież i zimno się zrobiło, a to gołe było, no bo niedokarmione, chore.
No tak, tak. I odżyło, normalnie nie rozpoznasz wcale, nie?
No i późno, bardzo późno. Odżyło, mało tego, że odżyło, to jeszcze się wycwaniło tak, że do wiaderka wskakuje. Nie jest karmika, tylko do wiaderka wyskakuje.
Okej. Takich przypadków jest dużo, co ludzie mi dzwonią. Nie ino u gołębi, u królików, u psów, to wszystko działa.
No, ja myślę tak, że jakby to były bardzo, bardzo zainfekowane i chore tak, że zdychają, no to wiadomo, że to trzeba odczekać tam ileś dni, żeby to podać, żeby to zadziałało.
Tak długo trzeba podawać, aż wyzdrowieje, a wyzdrowieje na 100%. To jest taki super środek. Ja to daję teraz codziennie, od 3 miesiące już, codziennie. Mają już jajka, a te stare pary już mają młode wyklute.
A potem jak on od małego od razu dostaje, to trzeba, jak on jest zdrowy od pisklęcia,
Tak, to inaczej się rozwija, to inaczej się rozwija, to prawda.
no inaczej się rozwija, inaczej rośnie, potem dostanie dobrej karmi, to wiadomo, rozbuduje się, rozrośnie i jest silny, silny ptak, no, silny organizm.
Tak. Tak. No i te mikstury Kulbackiego, te warzywa jeszcze dostanie, i te smoła, i te grzyby, i to normalnie to wybuchnie, to jest takie zdrowie, że to lata.
A?
Pamiętasz ten film tego Krystiana, co miał ta epidemia?
Tak.
Wszystko mu tam zdychało, stare prawie wszystko mu zdechło. Mama mu o 8 wypuści, a o 16 to wraca.
No.
To sąsiad dzwonił do jego mamy, bo on jest za granicą. Kto dla Krystiana gołębie trenuje? A ona mówi, jak to trenuje? Ja ino wypuszczam je. Niech pani mnie tu nie czula, to znaczy nie oszukuje mnie. Przecież ja wiem, że ktoś mu trenuje, tak gołębie niesamowite latają, to jest niemożliwe.
No.
A to wszystko na tym naturalnych moich produktach.
No właśnie.
A on miał takie straszne choróbstwo. Zawsze jakieś trupy leżeli. To normalnie te gołębie siedzieli koło tej krypy, tam widziałeś i se kiwali. Widziałeś to, nie? Tam był taki fragment. Normalnie strach było tam wejść.
Tak, no można się załamać, bo to się odechciewa wszystkiego, jak wejdzie do gołębnika, a tam.
No, no. A on miał taki kogel mogel, bo on tam coś kupił, tu coś kupił, wyżach i potem takie coś wyszło. No nic, kolego, zrobię z tego fajny film na YouTube, dobrze?
Dobrze,
Okej, to trzymaj się, będziemy w kontakcie.
no, na razie, pozdrawiam.
I jakby ten kolega będzie u ciebie, to ty mu odlej i zobaczy ta magia.
No niech zobaczy, niech zobaczy, bo on tak był przestraszony trochę.
Bo ty kupił tam gołębie, nie? Bo kupił tam od kogoś gołębie i nie są takie w porządku, tak?
Tak, tak, no część, ja tam jak jeździłem, czy myśmy wzięli, no to część jest w porządku, a część to takie podejrzewa, że coś tam nie do końca, no.
Może salmonella mają czy co.
To trzeba ją...
Wiesz jak, bo te ludzie wyciskają to, co nie potrzebują, chore to i wciskają to tym ludziom. No to takie coś, to świństwo, nie?
No tak.
No, ale te mleko mu pomoże, na nogi postawi. To pozdrawiam kolego, cześć, trzymaj się.
No, pozdrawiam.
Cześć, do usłyszenia. No, cześć.
No, cześć. Cześć.
Chcesz i ty mieć super zdrowe gołębie zgodnie z naturą? Zadzwoń do mnie na telefon 0049 15 11 290 15 11. Twoje gołębie po podaniu moich produktów życia odżyją. Nigdy takich gołębi nie miałeś w gołębniku jak po moich produktach życia. Powiem tobie, jak co stosować w czasie lotów, w czasie rozpłodu i będziemy lata współpracować.
Jest dużo dróg do sukcesu, nie tylko jedna.
A
Jeden karmi do syta i też jest mistrzem, drugi karmi na wagę i też jest mistrzem.
ja teraz robię nocny lot. Pozdrowienia. Moja droga do sukcesu to nocne loty, żebyście widzieli, że jest noc. Wyłączyłem światło w kamerze.
Latarnia świeci.
Latarnia świeci. To na razie tyle.
Do roboty!
Do roboty. Meine Sportsfreunde aus Deutschland, Österreich, Schweiz, Benelux-Länder und überall, wo ihr seid. Wir machen jetzt unseren Nachtflug. Gleich werden die Tauben eingekorbt. Es ist ganz genau 21:04 Uhr.
Und 24 Uhr loslassen.
Um 12 werden die losgelassen.
24.
Wenn es gut ist, soll er das weitermachen. Wenn er Erfolg damit hat, alle Wege führen zum FV-Meister. Bis dann. Teraz noc. Przyszły gołębie teraz. Około 50 sztuk. Kom, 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 kom.
Kom, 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 kom. Kom, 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 kom. Kom, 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 kom. Kom, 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 kom.